Terapia aplikacyjna lyapko sprzyja aktywizowaniu się procesów metabolicznych w tkankach i komórkach skóry, kształtowaniu pięknego owalu twarzy, wywołuje efekt liftingu, pomaga w walce ze zmarszczkami mimicznymi, poprawia przepływ limfy i krwioobieg, usuwa opuchlizny różnego pochodzenia, poprawia sprężystość i elastyczność tkanek, sprzyja obniżeniu wagi ciała i koryguje figurę. Aplikatory, wałki i aparaty do masażu lyapko są również wspaniałym środkiem profilaktycznym i leczącym cellulit. Gładka i sprężysta skóra twarzy jest oznaką siły, zdrowia i młodości. Właśnie dlatego ludzie we wszystkich epokach dążyli do powstrzymania naturalnego procesu starzenia się skóry. Dziś jesteśmy zmuszeni do walki z negatywnym oddziaływaniem środowiska naturalnego, nieprawidłowym odżywianiem i stresem. Wszystko to wpływa negatywnie na naszą skórę. Tonizując skórę, osiągamy efekt liftingu, poprawiamy owal twarzy i podnosimy drugi podbródek. Masaż odbywa się na poziomie komórkowym, co zapewnia głębsze przenikanie aktywnych komponentów preparatów kosmetycznych do komórek. Odbudowana zostaje elastyczność skóry, co z kolei spowalnia procesy starzenia. Aplikator Kropelka i wałek do twarzy wpływają na regenerację komórek, nasycają skórę twarzy mikroelementami. Pod wpływem tych aplikatorów stymulowane są własne komórki immunologiczne skóry. Tworzy się bariera chroniąca przed szkodliwymi czynnikami otaczającego środowiska. Dlatego też aplikatory lyapko to wspaniała ochrona przed starzeniem się skóry. Zabiegi terapii aplikacyjnej pomogą wzmocnić ścianki naczyń, normalizować krwioobieg i zapobiec procesom zapalnym. Należy wykonywać masaż ze średnią intensywnością przez 10 do 15 minut. W czasie procedury skóra powinna być zaróżowiona. Jeśli podczas masażu skóra waszego klienta zaczyna odczuwać dyskomfort, to należy zmniejszyć stopień oddziaływania i przejść do oddziaływania na inny odcinek skóry. Terapia aplikacyjna ukierunkowana jest nie tylko na pozbycie się nadmiaru tłuszczu czy zbędnych kilogramów. To jest prawdziwe leczenie całego organizmu, usunięcie z niego zanieczyszczeń i toksyn, poprawa przemiany materii i systemu immunologicznego, poprawa nastroju i zwiększenie zdolności do pracy. Opuchlizny, zastój chłonki, cellulit, zwiotczała skóra – to wszystko są ogniwa jednego łańcucha. Niewystarczające ukrwienie i słabe odprowadzanie płynów przez naczynia prowadzi do zaburzenia odżywiania tkanek, procesów zastoinowych i obrzęków. W rezultacie pojawia się cellulit, zwiększa się waga ciała i pogarsza się stan skóry. Dzięki stosowaniu aplikatorów lyapko przepływ limfy i krążenie krwi w czasie seansu zwiększa się kilkakrotnie. Cykl terapii aplikacyjnej to minimum 15 zabiegów, długość których waha się od 30 minut do 2 godzin, w zależności od rodzaju przeprowadzanego masażu. Autoryzowanym i wyłącznym dystrybutorem produktów lyapko w Polsce jest firma aplimedica.